Poniedziałek, 9 maja, godzina 14:30, pora na naszego gościa, a jest nim dzisiaj pan Adam Łuczak z Gimnazjum nr 2 imienia świętego Maksymiliana Kolbego. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry, witam.
Jesteśmy tutaj, ponieważ poznaliśmy się na Ekopikniku w Błoniu. Było stoisko szkolne, było to piękne stoisko szkolne, to nie ukrywam, a było na tym stoisku można polepić z gliny różne ciekawe rzeczy.
Tak. Polepić, potoczyć, bo również mieliśmy koło garncarskie, popatrzeć, jak dynamicznie zmienia się kulka gliny w coś wręcz niesamowitego.
Ja pamiętam, że powiedział mi pan właśnie w sobotę, że glina to jest najbardziej dynamiczną materią, tworzywem, które można obrabiać.
Tworzywem. Dynamika zmiany kształtu właśnie w glinie to jest to, co rzuciło mnie na kolana od samego początku tutaj pracy z gliną.
Ta pracownia ceramiczna jest jedyną w Polsce szkolną taką pracownią ceramiczną.
Jest to jedyna masowa szkoła, która taką pracownię posiada. No są to dziesiątki tysięcy złotych, żeby wyposażyć taką pracownię. Tu serdeczne podziękowania składam i dyrektorowi szkoły, pani Dorocie Berlińskiej, i burmistrzowi miasta Błonie, panu Zenonowi Reszce, że uwierzyli, że dostrzegli taki potencjał, tą siłę w glinie.
Jak to się w ogóle stało, że ta pracownia powstała właśnie? To jest ciekawe.
No tu muszę zacząć troszkę od początku, bo nasza szkoła, Gimnazjum nr 2 imienia świętego Maksymiliana Marii Kolbego w Błoniu, jest szkołą zupełnie niestandardową. Trochę przez osobę dyrektora szkoły, który wiele rzeczy w życiu robił. Kiedyś pani Dorota Berlińska działała w harcerstwie, tam jak wiadomo zdobywa się pewne sprawności.
Mhm.
I w dzisiejszych czasach to wychowanie zawsze było trudne, dziś też jest trudne, więc szuka się różnych sposobów na oddziaływanie na młodzież. Czy chodzi o to, żeby kształcić tylko profesorów? Pewnie nie, bo nie każdy chce być profesorem. Zresztą rynek pracy też by to szybko skorygował. Chodzi generalnie o to, żeby rozwijać młodzież, żeby, tak jak tutaj powiedział nasz patron, co chwila być lepszym. I w szkole dzieje się mnóstwo takich rzeczy. Kto chce, to jest olimpijczykiem. Mamy olimpijczyków tutaj z chemii, z fizyki, przepraszam, z fizyki nie, z WOS-u, z biologii, z polskiego,
Mhm. Czyli dosyć sporo, dużo osiągnięć.
z historii. Dużo. Aczkolwiek jeżeli ktoś chce, to ma szóstki. Jeżeli nie, angażujemy młodzież w różne formy działalności inne, niezwiązane do końca z podstawą programową, ale gdzieś ta nauka w tle się pojawia.
Mhm. Jedna z takich działalności to jest właśnie lepienie z gliny, toczenie z gliny, czyli w pracowni ceramicznej, tak?
Tak, jest grupa maksymedialnych, jest grupa osób prężnie działających na kole chemicznym.
Jest również grupa nagłośnieniowców, gdzie 3 absolwentów uczy się w tej chwili w Technikum Realizacji Dźwięku i Nagrań w Warszawie, pobierając tutaj nauki od najlepszych, na przykład od pana Złotkowskiego, który rejestrował niegdyś Czesława Niemena. Natomiast glina. <laughs> Glina to jest coś, co może być hobby, ale oprócz hobby młody człowiek nawet nie wie, że ma do czynienia z prawami fizyki, z chemią, silnie z matematyką.
Mhm.
I to gdzieś jest w tle, to młody człowiek często nie zdaje sobie sprawy, że uczy się wielu rzeczy, które później na lekcjach okazują się już dla takiej osoby oczywiste.
Mogą się przydać. A proszę powiedzieć, jak wygląda proces technologiczny? No bo tak, jest koło, trzeba mieć glinę, trzeba mieć jeszcze wodę. Czy coś jeszcze?
Tak, glinę kupujemy. Glinę kupujemy już gotową taką masę plastyczną, a potem trzeba ją uformować.
Mhm.
Albo na kole garncarskim, albo ręcznie. To jak kto woli, jakie kto ma predyspozycje. Glina ma tą wspaniałą zaletę, że człowiek, jego centralny układ nerwowy daje twórczość glinie, a glina człowiekowi daje koncentrację, czyli skupienie się na tym, co robimy. No, człowiek dorosły ma to wypracowane, ale z tym się nie rodzi. Tego się trzeba nauczyć za dzieciaka.
Czyli można powiedzieć, że glina się niejako odwdzięcza.
Odwdzięcza się oczywiście. To jest koordynacja wzrokowo-ruchowa, to jest poczucie sukcesu bądź porażki, później analizowanie tego, co się zrobiło, dlaczego był sukces, albo odwrotnie, bo to bardziej się analizuje, jak jest właśnie porażka.
Mhm.
Bo nad sukcesem człowiek mało się zastanawia, jest z siebie dumny i zamyka się myślenie.
Jak się spotkaliśmy w sobotę, powiedział pan również, że tworzenie z gliny ma też działalność terapeutyczną, że osoby chore na stwardnienie rozsiane mogą się tym zająć.
Tak, podeszło kiedyś do mnie takie małżeństwo i właśnie mówiło o tym zbawiennym działaniu gliny. Tam był problem taki, że ręce robiły się już niedołężne i nie robiły tego, co umysł by jeszcze chciał zrobić.
Mhm.
I tutaj właśnie to małżeństwo opowiadało, że podczas pracy z gliną te ręce, te palce tak się ćwiczyły, że kobieta zachowała tutaj pełną sprawność rąk, a miała w trakcie wiele ćwiczeń, wiele rehabilitacji przechodziła i to, no jak mamy coś ściskać ręką tylko dlatego, żeby być zdrowym, to się po prostu nie chce. A tutaj glina wciąga, glina fascynuje.
Glina robi z człowiekiem cuda.
No i tak jak powiedzieliśmy wcześniej, odwdzięcza się, ale wróćmy do tego procesu technologicznego. Wyobraźmy sobie, że mamy tutaj jakieś naczynie ulepione i co dalej z tym trzeba zrobić, żeby to wyglądało ładnie?
Wysuszyć. Najpierw wysuszyć i tu się kłania nisko fizyka, bo glina jak schnie, to się kurczy. I twardnieje, i się kurczy.
Mhm.
Więc ona musi na całej swojej powierzchni schnąć równomiernie. A wiadomo, że na przykład kubek, ściany schną z dwóch stron, a dno już tylko z jednej strony, więc będzie schło wolniej niż ściany. Jeżeli będzie schło nierówno, spód pęknie. Więc tu prawa fizyki, ta kurczenie się. Jak już wysuszymy, jeszcze zagładzamy mokrą gąbeczką, wkładamy do pieca, wypalamy w temperaturze 850 do 920 stopni. To jest pierwszy wypał na biskwit. Co on powoduje? Glina wypalona na biskwit to na przykład popularna czerwona cegła. To jest właśnie glina wypalona na biskwit. To jest proces, w którym glina twardnieje, proces nieodwracalny. I w trakcie tego procesu pozbywamy się wody, ale nie tej wody, która może wyparować na słońcu, tylko tej wody, która jest związana fizycznie i chemicznie i która zaczyna uciekać z gliny dopiero w temperaturze od 600 stopni wzwyż.
Mhm.
Jak już mamy wypalone na biskwit naczynie, wyjęte z pieca w całości, wyjmujemy, szkliwimy, czyli nanosimy warstwę szkliwa. To jest taki pył, proszek rozmieszany z wodą i jeszcze raz wypalamy już w temperaturze, my akurat używamy gliny porowatej, czyli tu wypał robimy w temperaturze 1055 stopni.
To wszystko bardzo fajnie brzmi. Czy z pracowni korzystać mogą tylko mieszkańcy Błonia, czy na przykład ktoś z Sochaczewa chciałby przyjechać, to mógłby?
Zapraszamy wszystkich chętnych, wszystkich, których glina kiedyś zauroczyła. Są tacy ludzie, którzy podchodzili i mówili, że całe życie marzyli, żeby usiąść przy kole garncarskim. Zapraszamy wszystkich zainteresowanych. Pracownia po to jest, żeby służyła wszystkim, którzy w niej się pojawią.
Ja panu bardzo dziękuję za rozmowę. Ja przypomnę, gościem w Radiu Sochaczew był pan Adam Łuczak, nauczyciel z Gimnazjum nr 2 imienia świętego Maksymiliana Kolbego w Błoniu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.